Witajcie. Mokre lasy tropikalne Amazonii stanowią największy masyw leśny na świecie. Zajmuje on północno-zachodnią część Brazylii oraz znaczne terytoria Kolumbii, Peru, a także innych krajów Ameryki Południowej. Tędy przepływa olbrzymia Amazonka oraz tysiące innych rzek. Nic dziwnego, że tamtejsza fauna jest tak niezwykle różnorodna. Sądzicie, że możliwe jest, że w tych niekończących się lasach wciąż nie odkryto jeszcze wszystkich stworzeń? Turyści przyjeżdżają do tajemniczych lasów Amazonii po to, aby pełną piersią wdychać powietrze przesycone glebowo-korzennym aromatem i podziwiać bogactwo dziewiczej przyrody. Ale samodzielne zapuszczanie się do dżungli nie jest zalecane. Lasy te są niebezpieczne ze względu na obfitość dzikich zwierząt, trujących roślin i niebezpiecznych owadów. Gleba w wielu miejscach jest bardzo podmokła lub po prostu bagienna. Najlepiej po dżungli podróżować z przewodnikiem, który potrafi ominąć niewidoczne dla oczu turystów przeszkody i niebezpieczeństwa. Nasz dzisiejszy bohater nie bał się zupełnie sam zapuścić do amazońskiej dżungli. Po prostu ten człowiek się tutaj urodził. Pewnego razu, jak zwykle spokojnie przechadzał się po lesie, gdy nagle usłyszał słaby pisk w trawie. Pochylił się i ujrzał dziwną istotę. Brzydkie jak noc maleństwo przypominające z wyglądu małego potworka. Nigdy wcześniej nie widział czegoś takiego. Mężczyzna przyznał, że nawet się nieco wystraszył, ale szybko zrozumiał, że nie może zostawić go w lesie na pastwę losu. W domu mężczyzna zorientował się, że był to ptak, tylko nie bardzo wiedział jaki. Pisklę nie przypominało żadnego znanego mu ptaka. Dobry człowiek postanowił spróbować wykarmić dziwne stworzenie. Po dwóch tygodniach mężczyzna nie mógł się nadziwić. Pisklę zaczęło się opierzać. Na całym ciele wyrosły mu przepiękne, kolorowe pióra. Tydzień później stało się jasne, że ptak jest niezwykle kolorowy. Kilka dni potem mężczyzna wykrzyknął ze zdumieniem. To przecież ara! I okazało się, że miał rację. Pisklę tego rzadkiego i najdroższego gatunku papug najprawdopodobniej wypadło z gniazda. Samo z pewnością nie dałoby rady przetrwać. Na szczęście na ratunek przyszedł mu człowiek. Ara to rodzaj papugi, która gniazduje tylko w lasach tropikalnych Ameryki Środkowej i Południowej.
Należy do niego piętnaście gatunków, z których siedem już wyginęło. Ara jest najpiękniejszą, największą i najdroższą papugą na świecie. Osiąga dziewięćdziesiąt pięć centymetrów długości, a ubarwiona jest niezwykle jaskrawo w kolorach zielonym, czerwonym, niebieskim i żółtym. Ara ma długi ogon, duży zakrzywiony dziób, najsilniejszy na świecie, a rozpiętość jej skrzydeł osiąga półtora metra. Ptaki te są bardzo inteligentne, łatwo się uczą. Co ciekawe, po nieupierzonych miejscach na głowie można ocenić nastrój ptaka. Jeśli papuga jest zła lub zdenerwowana, przyjmują one czerwoną barwę. Ary szybko przyswajają ludzką mowę. Te piękne ptaki żyją około siedemdziesięciu lat. Pod dobrą opieką mogą dożyć setki. Nie tak łatwo jednak kupić arę. Niemal we wszystkich krajach handel tymi papugami jest zabroniony prawem. Jedna trzecia wszystkich gatunków papug jest zagrożona wyginięciem z powodu działalności człowieka lub przez kłusownictwo. Mężczyzna powiadomił o swoim znalezisku odpowiednie służby, które skontaktowały się z zoo, gdzie znalazł się specjalista od wychowywania ar. Pisklę trafiło tam, aby mogło spokojnie dorastać, zanim wypuści się je na wolność. Czasami to, co na pierwszy rzut oka wydaje się brzydkie, a nawet okropne, może zamienić się w niezwykle piękną istotę. A wam zdarza się, że wasze pierwsze wrażenie odnośnie co do sytuacji lub nowo poznanego człowieka okazało się mylne? I to wszystko na dziś. A może jesteście właścicielami takich papug i chcecie nam opowiedzieć o swoim pupilu? Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.